Siema! Na samym wstępie chciałem podziękować wszystkim, którzy kliknęli przycisk tak jak ja kliknąłem na swój przycisk, tak wy kliknęliście w ten czerwony przycisk na dole, ponieważ ostatnio trochę nowych osób przybyło i chciałbym ich serdecznie tutaj powitać. Jeśli chodzi o tematykę dzisiejszego materiału, jak wiecie, trening indywidualny, już trzeci. Głównie nie stawiałem na to, aby ten trening był jakiś długi, a aby jak najwięcej było tutaj kontaktów z piłką. Mniejsza intensywność, ponieważ była taka możliwość, żebym zagrał w meczu na następny dzień, a jeszcze po tym treningu miałem trening z drużyną, więc aby nie przesadzić, to wiecie, głównie skupiłem się właśnie na tym, co nie wymaga jakiejś wielkiej intensywności, jeśli chodzi o taką fizyczność, ale na takie skupienie i na doskonalenie swoich umiejętności, więc zapraszam Was do dzisiejszego materiału. Trening rozpocząłem tradycyjnie od rozgrzewki, a po niej jeden kapsel i następnie różne ćwiczenia, ball mastery, curvera i tak dalej, jak kto woli. To, co mi po prostu przyszło do głowy, to zacząłem robić. To, co robiłem jedną nogą, robiłem po 10 powtórzeń. To, gdzie pracowały dwie nogi w danym ćwiczeniu, robiłem po 20 powtórzeń. Jednak spokojnie, nie było tego aż tak mało, ponieważ gdy piłka gdzieś tam mi wypadła lub byłem niezadowolony z danych powtórzeń, to rozpoczynałem jeszcze raz kolejne na przykład 10 lub 20 powtórzeń, więc trochę czasu mi to zajęło. Główna część treningu i tak jakby ostatnie tutaj ćwiczenie to jest taki ułożony przeze mnie tor techniczny, na którym początek to bardzo wąsko ustawione kapsle, praca jedną nogą, później jak widzicie praca na takiej mniejszej przestrzeni, do przodu, do tyłu, na boki, w różny sposób, różne tutaj warianty, co Wam przyjdzie do głowy. Po wybiegnięciu z pola robiłem dwa okrążenia dookoła kapsla, jedno, drugie i wyjście na takie lekkie wypuszczenie, ale tutaj też taka praca, też zwracałem tutaj uwagę na swój balans ciała, aby troszeczkę niżej tutaj schodzić i jak najlepiej, jak najbliżej kapsla po prostu wejść. Ostatecznie w bardzo luźny sposób takie przejście w żonglerce do kapsla, wracam z powrotem i jadę drugą serię. Robiłem ogólnie 3 serie i w tych 3 seriach po dwa takie okrążenia.
I am the God. El Chapo.
Nigga, I am the God. Pinche policía, puto, jodiendo todos los días, cabrón, que si ora tu familia, mátalo, o mi madre y mi tía, así. I'm on a private jet with El Chapo, feet up, sipping Tecate, about to land for the re-up. Fuck them antennas, we ain't got them tracking devices. The feds, they be watching to see us. Niggas wanna see us, check the IG. I'm in the V throwing blood up like a IV. Don't try me, days low with the AK, 600 million.
Na koniec treningu wziąłem się za stały fragment gry, za rzut karny. Tutaj nagrywałem dla Was materiał dotyczący jak strzelać rzuty karne, więc już niebawem na kanale, a ja tutaj nie będę Wam nic więcej zdradzał. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego materiału. Trzymajcie się ciepło, siema!